Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu okołoksiążkowego Znak Litera Człowiek. Zapraszam Państwa dzisiaj do kolejnego spotkania z literaturą rumuńską. W dniu dzisiejszym Rumunię reprezentować będzie Cristian Teodorescu ze swoją książką Medgidia, miasto u kresu. Książkę w Polsce wydała Amaltea. Książka nie jest specjalnie świeża. Ukazała się w roku 2015. W Rumunii ukazała się w roku 2009. Ale mam wrażenie, że zwrot, że nie jest to książka świeża, dotyczy tylko i wyłącznie daty wydania, daty publikacji tej książki. Bo pod żadnym innym względem ta książka się nie zestarzała i mam wrażenie, że to jest typ literatury, który chyba się nie starzeje. Dobra literatura chyba się nie starzeje, a to jest bardzo dobra literatura i mam wrażenie, że ta książka przez długi, długi czas będzie wartościową lekturą. Książkę do języka polskiego przełożyła pani Radosława Janowska-Laskar. I cóż mogę powiedzieć Państwu o tej książce? Zacznę może od tego, że książka jest napisana w sposób dosyć nietypowy. Nietypowość polega na tym, że ta książka to jest zbiór opowiadań, chociaż raczej należałoby chyba powiedzieć opowiadanek, bo jest ich tutaj coś koło setki. W większości to są opowiadania, które mają dwie strony. Dosłownie dwie strony. Najczęściej jest to tak skomponowane w książce, że czytamy je na rozkładówce. Co rozkładówka, to nowe opowiadanie. No nie jest tak ze wszystkimi opowiadankami, bo niektóre są dłuższe i mają na przykład 2,5 strony, a są nawet chyba pojedyncze takie, które mają 4, ale to są naprawdę pojedyncze. Na te 100 kilka opowiadań to pojedyncze opowiadania mają więcej niż te 2-3 strony. Mimo że jest to zbiór opowiadań, to te opowiadania układają się w historię. We wstępie do książki, a właściwie w jednym ze wstępów, o czym opowiem za chwilę, autor wprost pisze, że te opowiadania można czytać w dowolnej kolejności, każde z nich jest zamkniętą formą, ale czytane po kolei tworzą jakiś obraz, tworzą jakąś historię, coś opowiadają. I mogę potwierdzić te słowa, rzeczywiście tak jest. Można sobie otworzyć i przeczytać dowolne opowiadanie. Ono ma w sobie całą historię, historyjkę jakąś. Natomiast czytając te opowiadania w takiej kolejności, w jakiej one są tutaj ułożone, niektóre nie są ściśle chronologicznie poukładane.
Ale czytając te opowiadania, będziemy sobie gdzieś to prowincjonalne rumuńskie miasteczko dekonstruować, będziemy je sobie rozkładać i będziemy się uczyć go rozumieć po prostu. Kiedy mówiłem o nietypowości kompozycji, to poruszyłbym tutaj jeszcze kilka elementów. Po pierwsze, ta książka ma dwa wstępy. Pierwszy wstęp, napisany przez Cristiana Teodorescu, to jest wstęp do polskiego czytelnika. Bardzo to doceniam, bardzo to doceniam. Ten wstęp nie jest długi, to jest 5-6 stron, ale Teodorescu zrobił coś, co wydaje mi się znacząco ułatwia lekturę tej książki. Dlatego, że na kolejnych stronach macie Państwo bardzo skrótowo przedstawioną historię Rumunii lat 30. i 40. Bardzo skrótowo. To są hasła, to są zarysowane procesy, ale mam wrażenie, że one są nieznane polskiemu czytelnikowi. Te rzeczy są dla mnie teraz nieco bliższe, bo czytam rzeczy rumuńskie od jakiegoś czasu już i gdzieś ta historia, to co wydarzyło się w Rumunii w latach 20., 30., 40., jak gdzieś łapię ogólny zarys, kojarzę te nazwiska, kojarzę te zjawiska. Teodorescu przygotował natomiast ten wstęp dla osób, które nie kojarzą, bo nie muszą. Więc dostaniecie Państwo trochę wzór na książkę, trochę tło historyczne, tło społeczne i wszystko, co będziecie dalej czytać, będzie dużo łatwiejsze do zrozumienia, dużo łatwiejsze do osadzenia w kontekście historyczno-kulturowym. Książka ma też drugi wstęp, już taki właściwy, w którym Teodorescu wprost przyznaje, że główny bohater tej książki, czyli Stefanek, to jest jego dziadek. I ta książka jest w dużym stopniu wzorowana na postaci dziadka, na postaciach, z którymi dziadek żył, którymi się dziadek otaczał, na środowisku, w którym ówcześnie funkcjonował. Nie jest to jednak oczywiście detaliczny zapis i w wielu miejscach Teodorescu wprost przyznaje, właściwie przyznaje w jednym miejscu, ale w tym jednym miejscu wprost mówi, że momentami jest to fikcja, że niektóre osoby rozpoznające się w tej książce zwracały się do niego z prośbą o sprostowanie jakichś rzeczy, ale tak naprawdę nie miało to większego sensu. Trzecim elementem bardzo oryginalnym jest to, że pierwszy rozdział, nazwijmy to literacki tej książki, nie wstępy, tylko pierwszy rozdział, kiedy zaczyna się akcja, jest takim rozdziałem, który wprowadza głównych bohaterów I ten rozdział ma odpowiednik na końcu książki, bo ostatni rozdział tej książki to jest coś, co trudno opisać, ale Teodorescu na przestrzeni ostatnich 3-4 stron opisał w takiej bardzo skrótowej, kompaktowej formie jeszcze raz tę historię, którą mamy opisaną w całej książce na przestrzeni stron 300, czyli te 106 opowiadanek, które pokazują życie w tym prowincjonalnym rumuńskim miasteczku, które pokazują przemiany życia w Rumunii na przestrzeni tych 20 lat. To wszystko jest pokazywane na poziomie mikrointerakcji ludzkich, na poziomie historii pojedynczych osób. Dostajemy później to jeszcze raz wyekstrahowane, przefiltrowane. Z tego jest zrobiona krótka historia tych wszystkich bohaterów, którzy się tutaj pojawiają. Bardzo to jest interesujące. To jest interesujące także dlatego, że zarówno ta część otwierająca, jak i część zamykająca to nie są jakieś rozdziały, które są rozdziałami, nazwijmy to non-fiction, które są rozdziałami mówiącymi, a ten i ten urodził się tego i tego dnia, to robił, zmarł. To jest ten sam typ narracji, ten sam sposób posługiwania się językiem, ten sam sposób rozumienia świata, ale przyłożony do innego zakresu czasowego. Bardzo udany zabieg i taki zabieg podsumowujący to wszystko, o czym czytaliśmy w książce. No a o czym czytamy w książce? Medgidia, miasto u kresu, to jest opowieść o prowincjonalnym miasteczku rumuńskim. Opowieść, która jest prowadzona poprzez serię, nie wiem jak to ująć, kadrów, fresków, szkiców, czegoś bardzo, bardzo maleńkiego, gdzie poprzez bardzo proste zdarzenia, poprzez opis pobierania miary przez modystkę, poprzez opis przygotowania się do balu jakiejś absolwentek, poprzez opis odwiedzin w mieście sławnego rumuńskiego aktora. Przez takie małe historyjki poznajemy bohaterów, czyli taką lokalną społeczność, nazwijmy to lokalne elity. Sędziego, burmistrza, dowódcę garnizonu wojskowego, który tam stacjonuje, restauratora, różnego rodzaju kupców, lekarkę. Mamy też imama, mamy rabina, mamy modystkę. Mamy bardzo takie charakterystyczne postacie. Do tego oczywiście poznajemy ich małżonków albo żony. I to jest opowieść o z jednej strony prowincjonalnym miasteczku, ale o tym, że w tym prowincjonalnym miasteczku prowadzi się bardzo prawdziwe życie, że można odnosić tam bardzo prawdziwe sukcesy, Że zmaga się tam z różnymi kwestiami, z którymi zmagaliśmy się zawsze i wszędzie i człowiek się będzie zawsze chyba zmagał. Z miłością, ze śmiercią, z nienawiścią, z oszustwem. Unikalność dla mnie tych historyjek w dużej mierze polegała na tym, że one wszystkie są szalenie dobrotliwe. Nawet jeżeli opisywane są tutaj osoby, no powiedziałbym podłe, bo przywódca Legionu i jego ludzie to nie są osoby specjalnie miłe, ale nawet pisząc o tych osobach, Teodorescu potrafi wydobyć z nich, nie chcę powiedzieć, że dobro, ale nawet pisząc o takich osobach potrafi wstrzymać rękę, potrafi jakoś się nad nimi zlitować. Nadaje to całości tej książki taki bardzo ciepły, bardzo ludzki charakter. Te wszystkie opowieści są takie bardzo dyskretne, są niedopowiedziane. Tu mówi się bardzo wiele. Ta lokalna społeczność ma swój dom publiczny i niby nie mówi się wprost, ale mówi się tutaj bardzo wiele różnych ciekawych historii. To, co rozgrywa się w Medgidii, to historia Rumunii lat 30., 40. Książka kończy się w momencie, kiedy kończy się świat rumuński, który Rumuni znali. A ten świat kończy się w momencie nastania rządów komunistycznych. I widać to bardzo wyraźnie, kiedy niektórzy bohaterowie trafiają do więzienia bezpośrednio po wojnie i po kilku latach z tego więzienia wychodzą i przyjeżdżają do Medgidii i nie poznają miasta, w którym spędzili poprzednie 30 lat na przykład. Nie poznają miasta, które miało swój urok, które miało swoich kupców, swoje kawiarnie, swoje piekarnie, palarnie kawy. Znajdują miasto, które jest brudne, które jest niechlujne, które jest oparte o fundamentalną szpetotę. To jest taka zmiana, która bardzo mocno w tej książce wybrzmiewa. My oczywiście to znamy, bo dostrzegaliśmy to w Polsce, no mieliśmy bardzo podobny system, ale mam wrażenie, że być może przez ten typ rumuńskiego krajobrazu, przez to słońce, które tu się pojawia, przez ten piach, przez tą suchość, to wszystko jest tutaj jakoś mocniej wybrzmiewa. Ten kurz jest inny już po 45 roku. Widać też, jakim wielkim szokiem była dla tych ludzi zmiana władzy.
Są tu pokazane bardzo pięknie rozmowy ich i kiedy oni rozmawiają, mówią, no tak, ale to przecież przegraliśmy wojnę, trudno. No ale po co Rosjanie mieliby tutaj stacjonować? Po co mieliby robić tu komunizm? No przecież nie o to im chyba chodzi. Z kim mieliby robić ten komunizm? No przecież w Rumunii nie mamy partii komunistycznej, tutaj nikogo takiego nie ma, mamy jakichś pojedynczych ludzi, którzy w to wierzą. Nie, nie, to niemożliwe, żeby to tak było. No ale wiemy, jak było. Wiemy, jak było i wiemy, jak ta książka się kończy, bo ta książka się właśnie kończy takim odejściem świata, który się przeżył, który się skończył. No jednocześnie nie skończył się do końca chyba, no bo te historie o Stefanku, historie bardzo unikalne, bo proszę sobie wyobrazić, że mówimy tutaj o prowincjonalnym miasteczku rumuńskim, małym, ale w tym miasteczku Stefan Teodorescu otwiera restaurację i restauracja ma kelnera. Kelner jest kelnerem, który przez długie lata kelnerował w Orient Expressie i kelnerował także na transatlantykach. I ten kelner uczy tę lokalną społeczność, zmienia tę lokalną społeczność chociażby poprzez to, co oni jedzą, jak się zachowują, co wolno, czego nie wolno, jak należy odnosić się do kobiet. I to jest jedna z takich postaci. Tutaj właściwie każda z postaci jest postacią unikalną. Każda z postaci ma swoją historię, każda z postaci ma swoją trochę tajemnicę. A to wszystko znajdziecie Państwo na nieco ponad 300 stronach w bardzo krótkich rozdziałach. Będziecie sobie Państwo czasami łączyć te historyjki, bo coś było wspomniane w jednym miejscu, a kilka rozdziałów później jest jakaś kontynuacja albo jakieś nawiązanie tylko. Dlatego wydaje mi się, warto tę książkę czytać jednak po kolei. Ja z tym czytaniem po kolei miałem jednak problem. Mimo że to jest świetnie napisane, to brakowało mi czegoś, co ciągnęłoby mnie do lektury. I zastanawiałem się, czy nie jest tak, że ta bardzo krótka forma dwustronicowych opowiadań, czy nie jest tak, że ona na początku może być nieco odstręczająca. Może być czymś, co tę lekturę utrudnia. Bo to nie jest tak, że człowiek zaczyna czytać i wpada w historię, wpada w fabułę, w coś, co go pochłania tak, że właściwie nie może się oderwać. Czegoś takiego doświadczyłem przy lekturze chociażby Złotego Latawca Deżo Kostolaniego. Kiedy się zaczyna i właściwie nie wiadomo, kiedy się z tej autostrady zjeżdża.
Tutaj jest to nieco trudniejsze, no bo tak naprawdę to są małe kawałeczki i one się ze sobą łączą, ale no nie tak, że stanowią bezpośredni związek przyczynowo-skutkowy. I przez w sumie kilkanaście gdzieś takich tych opowiadań czytałem to i miałem wrażenie, no jakieś to jest takie dziwne. Niby to jest świetnie napisane. Niby to jest przepojone takim rumuńskim humorem, trochę też opartym o absurd. Niby to jest ciekawe też poznawczo, no bo patrzymy na społeczność, która jest zupełnie inna od tej, którą przynajmniej ja znam, czy znałem, o której czytałem. A jednocześnie czegoś mi w tym brakowało. Nie potrafię powiedzieć, w którym to było momencie, ale był taki moment, że ta książka mi jakoś zaskoczyła, że tak naprawdę czekałem na kolejny rozdział, że mimo, że te rozdziały są osobne, to już nie mogłem się oderwać. I trochę zastanawiam się, czy nie jest tak, że takim elementem krytycznym było dla mnie to, że na początku traktowałem tę książkę jako zbiór opowiadań rzeczywiście. No i trochę czytałem tę książkę jak opowiadania. Raz, dwa, trzy, przerwa, znowu trochę przerwa. I nie miałem tego kleju, tego łącznika, tej zaprawy, która te rzeczy spaja. A kiedy usiadłem na kilka godzin, to jakoś we mnie wstąpiło, jakoś mi te rzeczy zaskoczyły. Nie wiem, nie potrafię się do tego jakoś odnieść. Bardzo ciekaw będę Państwa opinii, czy czytaliście takie zbiory opowiadań, które są tak krótkimi formami, że czasami trudno je ze sobą połączyć. Tutaj dodatkową trudność, to nie jest może trudność, ale jakąś formą ograniczenia jest jakość pisarstwa Teodorescu. Bo każdy z tych rozdziałów kończy się, no powiedziałbym prawie, że twistem. Bardzo często mamy opowieść o czymś, po czym dwa ostatnie zdania albo ostatni akapit całkowicie zmieniają nam perspektywę. Dodają kolejnego obserwatora, dodają jakieś pojedyncze zdanie, dodają komentarz narratora do tego. To jeszcze bardziej wzmacnia poczucie pocięcia tego na opowiadania. Mamy wrażenie, okej, to jest koniec. To bardzo wyraźnie wybrzmiewa. Mamy punkt zwrotny, mamy jakąś dominantę, mamy akord na koniec, świetne odwrócenie. I mam wrażenie, że właśnie to w połączeniu z tymi licznymi rozdziałami, z tym pocięciem, z tym, że odkładałem tę lekturę, że nie czytałem tego ciągle. Te wszystkie rzeczy spowodowały, że na początku czytał mi się tę książkę, nie chcę powiedzieć, że ciężko, ale że nie mogłem złapać tej synergii między tymi opowiadaniami. A jak już złapałem, to ho, ho, to już poszło.
Bardzo piękna jest ta książka, bardzo piękna, bardzo dowcipna, dowcipna takim bardzo dyskretnym humorem, humorem opartym o niedopowiedzenie. Nie będę teraz Państwu tego cytował, bo mam wrażenie, że te opowiadania są za krótkie, żeby z nich coś wybierać, a jednocześnie też nie chcę ich czytać. Mam wrażenie, że nawet mój tembr głosu byłby nieodpowiedni do tego, żeby zawrzeć ten humor, ten dystans, ten spokój, tę dobrotliwość. Bardzo Państwu tę książkę polecam. Znakomita lektura, znakomita lektura, zupełnie inne spojrzenie na Rumunię. Ja przyznam, takiej Rumunii nie znałem. Ja znałem te uwarunkowania historyczne, znałem te postacie, wiem, co się tam wydarzyło, ale ta Medgidia nadała temu zupełnie nowy wyraz. Zupełnie poprzez pokazanie perspektywy ludzkiej, poprzez pokazanie perspektywy małomiasteczkowej, dostarczyła mi przeniesienia się do świata, którego nie ma. I bardzo to wszystko jest takie rumuńskie w tej książce. O trochę takiej radości życia, taka Rumunia podpadająca już prawie pod Bałkany. Polecam. Szczerze, szczerze Państwu polecam, zachęcam do czytania Medgidii Miasta u kresu, bo to jest, mam wrażenie, bardzo dobra literatura. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do komentarzy. Bardzo ciekaw jestem, czy Państwo czytaliście tę książkę kiedyś, a może teraz, a może przeczytacie ją w przyszłości. No, bardzo będę ciekaw Państwa opinii, czy także na Państwu ta książka takie wrażenie zrobiła i trochę jak odnosicie się Państwo do bardzo krótkich opowiadań, które składają się na większą całość. Nie tylko w Medgidii, ale ogólnie. Dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do słuchania przeszłych oraz przyszłych odcinków podcastu Znak Litera Człowiek. A dzisiaj mówię do usłyszenia. Przez mikrofon mówił do Państwa Marcin Piotrowski.